Siemanko, z tej strony xMyss, a oto drugi odcinek pierwszej serii Surwiwal Games, tak. Ja sobie może od razu wezmę skauta. Hmm, dzisiaj obierzemy zupełnie inny kurs na słoneczko. Tak, w stronę słońca. Chyba dam aż taki tytuł. W stronę słońca. Tak, to idealny tytuł. No to nic, zaczynamy. O, sprint, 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 nie włączył się. No to w stronę słońca. Hmm. Jakby gościa tutaj troszeczkę... A! Wyprzedziłem go. O, jak fajnie. Nikt za mną nie idzie. Przyznam wam się trochę, że tej strony nie znam. Po prostu nigdy tutaj nie chodzę. A nie chcę iść zawsze w tamtą stronę, bo tam już byłem. Już wszystko widzieliście z tamtej strony, a chciałem iść zupełnie inną. I tutaj... Chyba tutaj z trzy razy w tej stronie byłem, wiem, że tu jest skrzynka. Jakieś tam sensy. E, wiemy co coś? O Jezu, o, spadłem. Ho, ho, ho. <clears throat> A tam dalej już nie znam, jakbym poszedł. Tam. No chyba w tamtą stronę się udajmy. Okej. Hmm. Jaki fajny most. Ciekawe, co tam jest. Sprawdzimy. I przydałby się jakiś mieczyk. Nie, nie spodnie, nie rurki. Proszę nie. Mieczyk. I tutaj... O. O, udało się. Hom. Da się tu jakoś wejść? Aha, tu. O, skrzynka. No nie, ja chcę miecz. O, zmienimy z rurek. Tak to jest genialny pomysł. Dobra, a teraz kurczę miecza chcę. Kamienny, please. Ja nie narzekałbym, jakbym dostał żelazny, no ale... U, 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 u. Dobra, tu już nic nie ma. No nic. O, jaki fajny zamek. Idziemy. No, sprint, ja chcę sprinta, co jest? O.
Większego sprinta. O, teraz normalnie. Przydałyby się takie fotki, jakby się ktoś spóźnił do szkoły. Yy. Dobry, dobry. Serio? Tylko marny V O. Mm. Co to tyle? Czy coś tu jeszcze? Nic? No nie. A z daleka wyglądało tak ładnie. Hmm, którędy by sobie teraz tutaj... O! Możemy iść tam, na dół, tak. No nic, no to jump! E, e. A, okej. Tutaj mam nadzieję, że jeszcze nikt nie był. O! Okej. Co tu mamy? Skrzynka. Pieczymy wołowinkę. Przyda się upieczona. O! Nie. Kurde, chcę miecz. Please. Chyba ktoś tu jest koło mnie. Kurde, no serio. Proszę, jeden miecz. Tu coś będzie. O, skrzynka. Jeden miecz. No. Się zaraz wkurzę. Jak tu wrócić? Kurde. Uff, dobra jest. Tu może coś jeszcze nie? No. O, jest, pięknie. Nie, no dalej nie ma miecza. Mam tym drewnem, nie, już wolę to wyrzucić. Dajcie mi coś, please. O, jest coś. No nie! Tu, proszę. O, diament, nie wierzę. Jeszcze drugi. Nie no, przed chwilą zdobyliśmy kamienny miecz. A teraz co diaksowy. Człowiek by chciał coś, czego nie ma. Um. Może tam na drzewku będzie coś jeszcze? Chociaż nie sądzę. Ale warto sprawdzić. Eee. Ale faza. Dają to biorę.
To może tutaj sobie pozostawiamy parę rzeczy, po co mi nasionka? Nie chcę, nie chcę. Yy, właśnie, zostawiliśmy mięska. Nie, nie mięsko. Nie chcę się już tego zbierać. Kurczę. Ach. Dobra, nieważne. Mam trzy. To, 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 to. To, jeden, mam dwa niepotrzebne. To, nie, to sobie zostawię. Rurki i wydajność pod wiadomo. Piórko. Szczęśliwe piórko. Zostawię. O, skrzynka. Wędka. Bierzemy. O, zostało pięciu graczy, więc może ja się pospieszę trochę. Tu nic. Może tu coś będzie. Kurczę. O! O, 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 to jest dobry pomysł. Good idea. E! Co to była za dziura? A ja myślałem, że ukryta skrzynka znowu jakaś. Tu nic nie ma. Dobra, tyle czasu. Up. Bierzemy. O, skrzyneczki. Nie chcę tego. Co to tyle? Nic tu więcej nie ma? Jak stamtąd nie wyjdę, ale zaryzykuję. A, jest drabinka, tak, tak. O, gdzie jestem? No, dobra. Yy. Nie, mokro tu, ja idę z powrotem. Co tu robi netherowa cegła? O nie, zostało trzech graczy. Really. Ja mam tyle potionków na expa. No nic, no to lecimy.
Macie tu diaksa. Niepotrzebny mi był. No bierz, bierz, skuś. No pięknie. Dobra, no to lecimy. Co, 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 nie, nie, nie zabijaj. Jaki buger, lager i w ogóle. Co ty sobie robisz, koleś? Jak on zabił tamtego? E, jaki lager, nie, nie wierzę. Z kim ja gram? Diaksowy miecz, nie no. Widzieliście, to miał diaksowy miecz, a tak zwalił, nie wierzę. Dobra, no to my się widzimy na kolejnej arence. A więc do zobaczenia. Cześć. Okej, jesteśmy już na drugiej arenie. Ja sobie szybciutko wybiorę rangę. Hmm. No to tak. Już widzieliście, że nareszcie ogarnąłem intro. Mam nadzieję, że wam się podoba. Pozostanie z nami na długo. Hmm. Tą mapę bardzo dobrze znam, bo wiem, gdzie jest taki stos skrzynek. Mało graczy wie o tej, um, no, o tym miejscu. Więc możemy się tam przejść. Zostało dziesięć sekund i lecimy zabijać. No to go. No super, drewniany miecz jak zwykle. Idźcie sobie. Okej. Mm, mm, mm. O Jezu, jak mnie, jaka mnie banda goni. A, idź sobie, idź sobie. Ja tu wchodzę. O, szybko, szybko. A, mięsko się przyda. Czemu nie? O, prawie mi spadł. Ale już lecimy. Hop, okej. Jesteśmy? O, jak fajnie. Hum, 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 okej. Okay. To też, to też, to też, okej. No, nawet spoko. I te masy. No, mamy tu już dość nabranego tego eku.
Jeszcze chyba tutaj nie widzieliśmy. A nie, tutaj już byliśmy. Na pewno wszystko na pewno. Uuu, nie mamy siana w ogóle. Kurczę, co my będziemy jedli? No nic. Przerzucamy się na zgniłe, na zgniliznę, tak powiem. Um, no wszystko mam najlepsze. Nie, to jest lepsze. Uuu. No nic. Teraz problem z zejściem na dół. No nic, lecimy. Okej. Mam nadzieję, że nikt mnie nie zauważy. A szczególnie ktoś z łukiem. Bo byłbym w ciemnej dupce. Pozbądźmy się tego, tej rozpałki. Yy, weźmy sobie to tu, to tu. Tego nie, nie pozbędziemy się. Nie będziemy ułatwiać innym gry. Jak ja to zawsze mówię. Potem ktoś później może mnie zadźgać tą siekierą. I jeszcze pół serduszka, i jeszcze pół serduszka, no i... Jest, okej. No to lecimy z powrotem na górę. To jeszcze są dwa takie same miejsca z kolejną dawką dodatkowych itemów. Wysoko tu. Okej. Teraz tu. Z powrotem dam jump, jump na górę. Spadnie skrzynka. Hop, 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 hop. Ale mamy tu pięknie gości. Już nie wiem, czy sobie nie zejdę specjalnie. Nie, nie. Nie. A może nie. A nie. Nie. Nie, no nie będę się nawet zastanawiał. Okej, tam nie byliśmy, byliśmy, nie, nie byliśmy tam jeszcze. Ktoś poszedł na spawna, czyli pewnie chce sobie zenchantować troszkę mieczyk, coś tam mi też by się przydało. I spadaj.
Kur. No tak, co nam brakuje? Okej. Okay. To bierzemy. To mamy, no ale... Um. Yy, nic takiego zadowalającego. O. Jeszcze jedna... Nie, tu patrzyliśmy, no nic. No, szybko sobie zrobimy bułeczki. Nie wiem, jak to jest bez pieca możliwe, ale okej. <laughs> Nie wnikam. I chyba znowu trzeba będzie skakać, no. Niestety. Ała. Sobie tak na wszelki wypadek otworzę. Nie wiem, czuję się z tym bezpieczniej. Zostało siedem osób i czternaście minut. Mogłem sobie wziąć tą wędkę z góry. O. Jeszcze tak mam jeden level, um, akurat na mieczek, tylko mieczek niestety. Uuu, o, przeszliśmy. Up. O, dobra. O, ktoś tu jest. Nawet dwóch ktośów. Ale idą do góry. Więc chyba można. Hop. Spoko. Hello. Ach, teamują. Nie będzie łatwo. Ale może ich zajdę od tyłu. O, chyba mnie nie widzą. Wezmę sobie. I jazda, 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 ale zaskoczenie, nie? Ojejciu. Zakryjemy się tutaj i pięknie jedziemy następnego. I dead, no pięknie. No może tą arenę uda nam się wygrać. Szybko sobie tutaj... Yy, grabież, skórka, już tutaj. Ale mieliście syfne itemki, wam powiem.
Chociaż... Nie, nie wygrywam. O, następny idzie kolega. Nie wierzę, mam dzisiaj szczęście. O, to, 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 p, p, p. No super, no to mnie zaskoczył. No nic. Nie zawsze się wygrywa. Ja do was zaraz wracam, tylko wejdę sobie na jakąś górkę. No to cześć. I to by było chyba już na tyle. Będziemy się tutaj żegnać, niestety. Następne odcinki zrobię na reszcie mapek, bo jeszcze zostało ich tutaj troszkę, których nie lubię, ale zagram wszystkie. Ech, no nic, dzisiaj zaliczyliśmy jedną wygraną, jedną przegraną, jedną wygraną z jakimś lagerem, nieważne, ale, ale wygraliśmy. To jest najważniejsze. A, no to tutaj chyba będę się już z wami żegnał. No to nic. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.